Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że bez względu na to, ile mówisz, nikt nie traktuje cię poważnie? Mówisz to, ale druga strona tylko kiwa głową i odpuszcza. Jeśli to uczucie jest ci znajome, ten film pokaże ci zupełnie inną stronę twojej osoby. Zostań do końca, bo razem dowiemy się, co trzeba zmienić i będziesz zaskoczony. Rozdział 1. Dlaczego milczysz? Nawet jeśli nikt nigdy nie zada ci pytania, w środku czekają na ciebie odpowiedzi, prawda? Ale z jakiegoś powodu nie chcesz rozmawiać, a gdy to robisz, masz wrażenie, że nikt cię nie słyszy. Za każdym razem, gdy chcesz rozpocząć rozmowę, ale w tym momencie ktoś ci przerywa lub przełykasz ślinę, mówiąc, nie przejmuj się, oni i tak nie zrozumieją. Z upływem lat przyzwyczajasz się do ciszy. Tak naprawdę nie twierdzę, że nie możesz rozmawiać, po prostu nie musisz już rozmawiać. Ponieważ to, co powiedziałeś, nigdy się nie spełniło. Było tak, jakby słowa, które za każdym razem wydobywały się z jego ust, rozpływały się w powietrzu i nigdy nie docierały do niczyich uszu. Dlatego łatwiej jest milczeć, niż mówić. Z biegiem czasu wydaje ci się, że nawet jeśli będziesz mówić, nic się nie zmieni. Oni cię nie zrozumieją i nikogo nie będzie obchodziło twoje zdanie. Ale kiedy milczysz, ludzie myślą, że nie masz nic do powiedzenia. A najsmutniejsze jest to, że nie traktują cię poważnie, bo nie zabierasz głosu. Jednak w środku kłębi się tyle myśli, że czasami aż strach. Ale z każdą chwilą milczenia stajesz się coraz bardziej niewidzialny. Naprawdę musisz zadać sobie pytanie, dlaczego milczysz? Czy nadal słuchasz tych, którzy uciszyli cię lata temu? Rozdział 2. Nie wyglądasz na poważnego, bo w siebie też nie wierzysz. Jeśli ludzie nie traktują cię poważnie, to być może najważniejszy i najbardziej ukryty powód jest następujący. Ty sam siebie nie traktujesz poważnie. Jeśli nie potrafisz przekonać samego siebie, trudno będzie komuś innemu w ciebie uwierzyć. Ludzie czują energię, którą w sobie tworzysz. A ta energia jest tak silna, jak twoja samoocena, pewność siebie i poczucie własnej wartości. Czasami umniejszasz sobie, żeby nikt nie ucierpiał. Zniżasz głos, żeby nie sprawiać wrażenia gaduły. Wyrażasz opinię, a następnie kwestionujesz to, co sam powiedziałeś, stwierdzeniami w rodzaju nie wiem, może źle myślę. Słuchaj, to właśnie one sprawiają, że wyglądasz na słabego i niepoważnego. Jeśli nie uszanujesz swojego zdania, nikt inny również nie będzie go szanował. Twoja postawa, ton głosu, wiadomość, którą przekazujesz, patrząc im w oczy, wszystko to powinno mówić, jestem tutaj. Ale czasami wiadomość, którą przekazujesz, brzmi nie dla mnie, chociaż w głębi duszy jesteś gotowy na wszystko. Aby być traktowanym poważnie, musisz najpierw podjąć wewnętrzną decyzję, istnieję w tym życiu i jestem wartościowy.
Jeśli się nie ukryjesz, ludzie będą mogli cię wyraźnie zobaczyć. A co najważniejsze, zaufania nie buduje się poprzez czyny, ale poprzez cichą siłę, która pochodzi z twojego wnętrza. Rozdział 3. Nie staraj się zadowolić wszystkich, bo stracisz siebie. Im bardziej starasz się zadowolić wszystkich, tym mniej doceniasz samego siebie. Niektórzy chcą, żebyś był spokojniejszy, inni chcą, żebyś był bardziej dowcipny. W każdym otoczeniu trochę się zmieniasz. Ale na końcu nawet nie rozumiesz, kim naprawdę jesteś. Ludzie nie traktują kogoś takiego poważnie, bo jesteś niestabilny, bo próbujesz się dopasować do innych. Oni nie widzą ciebie, widzą ciebie, którego chcą. Trudno zaufać komuś i traktować go poważnie, jeśli się go nie zna. Czasami tracisz szacunek, bo nie mówisz nie. Twoja tożsamość zanika, bo nie mówisz myślę, że tak. Jednak tylko ty masz swoje zdanie, stanowisko i granice. Pamiętaj, że osoby, których nikt nie lubi, są bardziej zapamiętywane. Nie staraj się zadowolić wszystkich, bo po drodze zgubisz siebie, a człowiek nie jest traktowany poważnie, gdy nie jest sobą. Rozdział 4. Twoje czyny reprezentują ciebie, nie twoje intencje. Czasami myślimy, że jeśli jesteśmy czyści w środku, ludzie też to zauważą. Ale rzeczywistość jest inna, ludzie widzą twoje zachowanie, a nie twoje wnętrze. Podejmują decyzje na podstawie wpływu, jaki im dajesz, a nie na podstawie twoich intencji. Oznacza to, że bez względu na to, jak dobrze myślisz, jak głęboko czujesz, nic z tego nie przełoży się na drugą stronę, jeśli twoje działania nie będą tego odzwierciedlać. Kiedy stoisz nieruchomo, może to być odbierane jako oznaka słabości, a nie szacunku. Gdy jesteś pokorny, w oczach niektórych może to być interpretowane jako nieznajomość samego siebie. Jeśli chcesz, żeby cię traktowano poważnie, musisz swoim zachowaniem dać znać, że jesteś tutaj. Swoje wartości powinieneś pokazywać poprzez czyny, nie słowa. Bo ostatecznie nie to, co mówisz, lecz to, co robisz, reprezentuje cię w oczach ludzi. I pamiętaj o jednym, na jakie zachowanie pozwalasz, tak ludzie będą traktować ciebie. Rozdział 5. Twoje słowa nie są słyszane, ponieważ boisz się wyjść na scenę. Często mówimy, oni mnie nie słyszą, oni mnie nie widzą, oni nie cenią mojego zdania. Ale pytanie brzmi, jak bardzo jesteś skłonny się pokazać? W jakim stopniu jesteś wolny od strachu przed wyjściem na scenę, wyrażeniem swoich myśli na głos i myślą, że może im się to nie spodoba? Milczenie czasem daje poczucie bezpieczeństwa, ale prowadzi też do niewidzialności. Ludzie cię nie słyszą, bo nie zabierasz głosu. Albo nawet jeśli już się odzywasz, to mówisz tak ostrożnie i niepewnie, jakbyś mówił, mam nadzieję, że im się spodoba, i nie brzmi to jak twój głos, a raczej prośba.
Żeby być traktowanym poważnie, trzeba mówić to, co się myśli, nie cicho, ale z całą mocą i przekonaniem. To nie jest niegrzeczność, to jest potwierdzenie swojego istnienia. W chwili, gdy zdasz sobie sprawę, że nikt nie da ci mikrofonu, zaczniesz podnosić głos. Ponieważ to, kogo słuchamy na tym etapie życia, często zależy nie od tego, jak szczerze mówimy, ale jak mocno to mówimy. Jeśli stoisz w miejscu, nie oznacza to, że nie masz nic do powiedzenia, po prostu boisz się wyjść na scenę. Ale kiedy się boisz, scena staje się czyjąś inną, a ty zawsze pozostajesz widzem. Pamiętaj jedno, wyjście na scenę to nie tylko kwestia talentu, ale i determinacji. A twoja decyzja nie powinna brzmieć: pozwól im mnie zobaczyć, ale nie będę się już dłużej ukrywać. Rozdział 6. Istnieje bezpośredni związek między szacunkiem, jaki okazujesz sobie, a szacunkiem, jaki otrzymujesz od świata. To, jak ludzie cię postrzegają, jak cię traktują, jak poważnie cię traktują, wszystko zaczyna się od tego, jak ty traktujesz siebie. Jeśli będziesz uważać się za kogoś nieistotnego, inni też będą uważać cię za kogoś nieistotnego. Gdy stale krytykujesz siebie, wątpisz i jesteś niezadowolony, przekazujesz tę postawę innym. Szacunek do samego siebie nie oznacza po prostu kocham siebie. To jest wyznaczanie granic. Chodzi o to, żeby móc powiedzieć, nie zasługuję na to. Chodzi o to, żeby móc powiedzieć, muszę przestać, kiedy poczuję się zmęczony. I za każdym razem, gdy milczysz, depczesz swoje prawa, zachowujesz spokój w obliczu tych, którzy je przekraczają, odbierasz sobie szacunek. Ludzie dostrzegą twoją wartość dopiero wtedy, gdy sam ją pokażesz. Niezależnie od tego, czy jesteś w związku, w pracy czy w gronie przyjaciół, wszystko zaczyna się od tego, jak traktujesz siebie. Jeśli uważasz, że jesteś bezwartościowy, inni również będą postrzegać cię jako bezwartościowego. A szacunek ten nie jest mierzony tylko wyglądem, ubiorem i mową. To uczucie w tobie mówi, zasługuję na to. Kiedy stwarzasz w sobie takie uczucie, wysyłasz ten sygnał światu. Jeśli więc chcesz się zmienić, zacznij od zmiany w sobie, a nie w innych. Ponieważ nikt nie może sprawić, że osoba, która uważa się za wartościową, będzie wydawać się bezwartościowa. Masz taką moc. Po prostu o tym zapomniałeś. Rozdział 7. To od ciebie zależy, czy obudzisz swoją wewnętrzną siłę. Teraz powinieneś wiedzieć, że wszystkie te uczucia, cisza, nieporozumienia są tymczasowe. Nosisz w sobie wielką moc, która tylko czeka na okazję, żeby się obudzić. Od ciebie zależy, czy obudzisz swoją wewnętrzną siłę. Nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Ta siła czyni cię niezłomnym, daje ci pewność siebie i uczy, aby nie przywiązywać się do opinii innych. Czas odnaleźć ten głos i wyrazić go bez lęku przed kimkolwiek, tak jakbyś był liderem swojego własnego życia. Pamiętaj, że urodziłeś się silny.
Ta moc chroni cię i prowadzi cię na każdym kroku i przy każdej decyzji, którą podejmujesz. Teraz posłuchajcie go i usłyszcie jego głos. Nie jesteś sam na tej drodze, każdy przechodzi przez te same uczucia. Wierzę, że i ty znajdziesz swoją siłę. Za każdym razem wystarczy zrobić jeden krok, aby odzyskać pewność siebie. Poczuj się doceniony i pamiętaj, że jesteś ważny.